Cześć, tu Zwyczajna Kobieta i witam Was na kanale w dzisiejszym filmie. A to ja po dwunastu godzinach pracy, <laughs> roztrzepana cała i jeszcze trochę posiedzę, ponieważ dzisiaj mam awarię dość poważną, bo mam tak dużo pracy, a powstrzymuje mnie to przed dalszym działaniem. Ogólnie tutaj mam przygotowany materiał na frotki, jest jeszcze tu. Kawałek do wycięcia, on sobie tutaj leży z tyłu na pufie, bo inaczej się zsuwa i leci na podłogę. I tak się w ogóle okazało, że my same nie wiemy z Basią, co mamy, bo jeszcze znalazłam pudło z satyną. Myślałam, że to już jest całość, to wszystko, co tutaj jest, ale jednak nie. I co takiego się stało, moi drodzy? Problem mam z maszyną. Nie wiem, co się jej stało, ale zaczęła szyć w ten sposób. I po prostu siedziałam rano tyle czasu nad nią i nie udało mi się tego problemu rozwiązać. Później tak przekombinowałam, że w końcu szyję dobrze i nie przepuszcza mi oczek, ale coś tam mi stuka, coś tam mi stuka. Także jest godzina osiemnasta, a zaraz przyjedzie pan z serwisu. Tą pierwszą maszynę kupiłam w firmie, takiej malutkiej, yy, która kupuje maszyny do szycia z Rzeszowa. I tą obok overlocka mam już z Rzeszowa. Yy, maszynę do szycia Zieliński, <laughs> tam jest też napis. Yy, I co Wam mogę powiedzieć? Że zawsze jak dzwonię do maszyny do szycia Zieliński, jak czegoś potrzebuję, czegoś nie ogarniam, pytam się y, o overlocka, co zrobić, żeby tak mocno nie ściskał materiału. Zawsze pan jest chętny do pomocy i rozmawiamy sobie na WhatsAppie przez kamerkę i on mi pokazuje na maszynie, co i jak trzeba zrobić. Także super, naprawdę Wam polecam. Jeżeli zastanawiacie się, gdzie zakupić swoje maszyny, maszynę do szycia Zieliński, polecam <laughs> całym sercem. Ym, I tak, i dzisiaj już przyjedzie do mnie serwis. Pan tutaj był niedaleko, także wpadnie do mnie i zobaczymy, co z tą maszyną, co tam się takiego dzieje. Jednak wiecie, to jest na miejscu, można powiedzieć, bo to są maszyny z Rzeszowa. Pan ma przeogromne doświadczenie w, z maszynami, w sprzedaży maszyn. Zawsze doradzi i jak się okazało, tak porozmawiałam sobie z tym panem, że mogłam kupić jednak inną maszynę, nie tą, a taką miałam doradzoną w tym poprzednim sklepie, więc mam tą. Mogłam kupić inną za te same pieniądze, ale lepszą. I tak to właśnie teraz wygląda, że mamy taki zastój. Chociaż sobie z Basią dzisiaj pocięłyśmy materiał i ten czas tak leci. Rano przyjechałam, cięłyśmy, nacięłyśmy dużo pasków.
Już powinnam szyć, no ale nie szyję i tak to wygląda, że cały czas coś się wydłuża, a na sklepie są pustki. Ja wiem, że są pustki, bo piszecie, ale u nas to wygląda tak, że zazwyczaj dwa razy w miesiącu jest rzut, tak zwany rzut, czyli dostawa na sklepie. My to szyjemy, przygotowujemy, wtedy produkty pojawiają się na sklepie i większość znika jeden, dwa dni. I praktycznie sklep jest opustoszony, zostają jakieś pojedyncze sztuki, więc my po prostu nie nadążamy doszywać, więc teraz szyjemy tego wszystkiego znacznie więcej niż do tej pory i przyszykowujemy się przy okazji na otwarcie, ponieważ na otwarcie też potrzebujemy tutaj zapełnić nasze półki, więc ten początek jest taki bardzo wymagający. No i trzeba tutaj siedzieć godzinami, a ten czas tutaj leci po prostu jak szalony, tak szybko, że nawet nie wiadomo kiedy. A czekając na pana z serwisu nie ma co tracić czasu, tylko po prostu trzeba zabrać się za pracę. Bo tutaj każda minuta jest jak na wagę złota. Powiem Wam, że jak tu jestem, ja w ogóle nie mam wrażenia, że pracuję. Po prostu kocham tu spędzać czas, kocham tu być, kocham to, co robię. W końcu znalazłam coś, co lubię. Oczywiście lubiłam ogród, lubiłam malować, e, ale to jednak szycie daje mi na chleb. Ogród mi dawał chleb, można tak powiedzieć, bo... ale nie dawał mi na rachunki. <laughs> Tak samo malowanie. Może na chlebek dawało, ale nie dawało na rachunki. A tutaj jednak to jest, szycie to jest coś, co daje mi na te rachunki. Więc wybrałam szycie. Jest to też coś, co lubię robić. Yy, zamówiłam też nóż elektryczny, bo ten, ten nie jest elektryczny, już po tylu godzinach wszystko leci z rąk. Ten nóż nie jest elektryczny i nie chcę ciąć każdego materiału. Na przykład jak jest bardzo cienki materiał, no to nie tnę. Tutaj akurat w tym, przy tej satynie, właśnie nie każdą satynę chcę ciąć. A to jest duże ułatwienie, więc będziemy miały tutaj nóż elektryczny.
I powinno to iść jeszcze łatwiej i przyjemniej. A niektórą satynę po prostu trzeba ciąć nożyczkami. E, powiem Wam, powiem Wam też, że ta mata, którą tutaj mam, to jest mata samogojąca właśnie do używania takich okrągłych nożyczek, takiego okrągłego ostrza. Jest genialna. E, były jeszcze większe. Największa miała chyba dwa metry na metr pięćdziesiąt. Była bardzo droga, kosztowała pięćset złotych. A ta jest mniejsza. Na początku myślałam, że mamy taki duży stół, nie mierzyłam go, ale już przed samym zakupem postanowiłam, że zmierzę, no i się okazało, że jest troszeczkę mniejszy niż przypuszczałam, więc wybrałam mniejszą matę, ale jest naprawdę super, bo i mierzę sobie na nim. Jest, są tutaj, wiecie, te krateczki, centymetry wypisane. Super, super. I się prosto tnie, prosto odrysowuje linię. Tomasz mi tyle czasu ciął materiał i naprawdę bardzo go podziwiam, bo ten chłop to tam naprawdę musiał bardzo się namęczyć, żeby ten materiał wyciąć równo w domu, w tych domowych warunkach. A tutaj już wiecie, jest miejsce, przestrzeń i no i to szycie, wycinanie idzie o wiele, wiele sprawniej niż szło w domu. Tam było też ciasno. Też jak na przykład Tomasz wycinał materiał, to mu nie pozwalałam nic gotować, nic podgrzewać jedzenia, żeby po prostu te materiały nie przesiąkły zapachem. E, więc no jak Tomasz grzał coś do jedzenia, to trzeba było chować te rzeczy i tak dalej. Wiadomo, też dzieci dookoła biegały, chciały dotykać, a to tak nie bardzo, żeby dotykały, no bo jak na przykład przed chwilą coś jadły i chciał dotknąć, rzucić się tłustymi rączkami, no to zaraz byłyby plamy, więc to było bardzo problematyczne pracować w domu. I też co chwilę się odciągałam od tej pracy, bo jednak dzieci zawsze wolały, żeby to mama im dała jeść, nie tata. Zawsze szły do mnie, w większości, więc bardzo często od tej maszyny musiałam się po prostu odrywać. A tutaj już po prostu jest zupełnie inaczej. Piąta trzydzieści. Pojedź ze mną do pracy. Jestem na miejscu. Autka dopiero się zjeżdżają na parking. Chodźmy, zapalmy światełko. Basi jeszcze nie ma.
O, jasność nastała. Wczoraj nie zamiotałam, bo już było naprawdę bardzo późno. Już tyle godzin tutaj siedziałam, że stwierdziłam, że po prostu jadę do domu. Przyszła mi maszyna. Patrzcie, jakie to jest duże. A do tego są jeszcze takie akumulatorki, więc to wygląda jak taka wiertarka dosłownie. Dzisiaj będziemy testować, jak to działa. Bo szczerze, nie mam pojęcia. A i jeszcze przyszło mi z reklamacji, reklamacji Hizero. Ojej, ile to już minęło? Półtora miesiąca byłam bez, więc cieszę się, że w końcu dotarło i w końcu wymyję sobie tym Hizero tutaj tą podłogę, bo ono jest fajne takie, żeby sobie myć nim i sprzątać tak po prostu na co dzień i domywać taki świeży kurz. A jeżeli chodzi o takie głębsze zabrudzenia, to sobie używam mopa Rajpatha. I on jest genialny. Z tym mydłem z nanosebra wszystko się domywa. Hizero mi się nie załapał na gwarancję, musiałam zapłacić za pojemnik na czystą wodę. sześćdziesiąt pięć złotych i miałam jeszcze wymienioną pompę wody, czystej wody i to już poszło w gwarancję. Jezu, tak dawno miałam to urządzenie w dłoniach, stęskniłam się. Połamany zawór. Gdzie on jest połamany? O! Coś tu jest złamane rzeczywiście. No rzeczywiście jest złamane, ale jak to się mogło złamać? Nawet nie zauważyłam, żeby tutaj coś latało w środku. Połamany zawór to rzeczywiście połamany. W środku jest.
Aha.
Ale jak się złamał w środku? Jak ja tu tylko wodę lałam?
A w którym miejscu jest złamane?
Przecież ja tym, ja tym nie rzucałam.
Pokaż.
O tutaj w środku, o to.
A może, a jak wkładałaś rurkę jakąś do środka, kran albo coś?
Nie wkładałam kranu. No dziwna sytuacja.
No dziwne.
Testujemy z Basią, jak działa nasza maszyna do cięcia na skrawku materiału. Jestem ciekawa, trochę się jej boję, <laughs> tej maszyny.
Ja też.
<laughs>
Czekaj.
A bo to się tam wkłada?
No nie wiem. Czekaj. Nie, tu. Raczej tu chyba, nie?
To to będzie jeszcze dłużej.
Okej. Ale się... Hmm.
Może wiesz co, bo to jest chyba do kilku warstw.
Wolę wyłączyć, jak pcham tam palce. Ale tu jest...
Chyba do kilku warstw to jest.
Czy to ma być tak aż dociśnięte? Bo tu się, jak coś się pruje, to tu wchodzi.
Pokaż.
Czekaj.
No bo tutaj, o, na przykład poszła ta nitka, nie? Mi się wydaje, że nie wiem, czy to do tego materiału albo do kilku warstw.
Bo mi tam podchodzi, wiesz, dlatego.
I pokaż. No perfekto. Elegancko. Zadowolona?
No.
Zmieniłyśmy troszkę koncepcję. Fotki będą wyglądać inaczej. Będą takie totalnie na bogato. Też te małe, bo te małe zawsze były takie drobniejsze. Ale jednak stwierdziłyśmy, że takie na bogato będą prezentować się jeszcze ładniej niż te, które były do tej pory. To jest X S K. Teraz ta X S K jest w ogóle jak S K. Ja nie wiem, czy my w ogóle nazwy nie powinnyśmy zmienić. Bo to wygląda jak S. S K teraz też jest większa.
Bym powiedziała, nie?
No ja widzę różnicę.
Ale to z...
To jest y, stara X S K i nowa X S K.
Tak, no, no.
Jest różnica.
No jest, jest taka...
Ta już też była ładna. Nie była zła, no ale ta już jest taka na wypasie.
Tak, no. Mhm. Ale to jest też trochę inna tkanina, inaczej, inaczej się układa, no.
Inny materiał. Nie, niby satyna. Niby satyna, ale taka troszkę inna, nie?
No tak wbrew pozorom kolory czasami, nie wiem, coś jakby kolor zmieniał czasami tą tkaninę, takie mam wrażenie. Na, na przykład niektóre, nie?
Aha.
Niby ten sam materiał, jak ma inny kolor, jest troszeczkę jakby inny, nie?
Tak, tak, no. Jakby to farbowanie materiałów zmieniało.
Tak samo to. Pani wczoraj do Jacka mówi, państwa dziecko jest bardzo inteligentne.
Tak?
Tak.
Dla Henka?
Tak. To, jakie on słownictwo używa, co on w ogóle mówi, opowiada, to pani mówi, że jest w szoku, nie? Ale on jest po prostu, ja nie wiem po kim, ale ja mi się chce z niego śmiać. On takie Marta hasła wali w domu. Stoi tak. On ma tak, to jest jego, to jest jego gest, nie? Taki. Co tam robi to masło? Ja mówię, <laughs> ja patrzę i taką mam minę. Ja mówię, jakie masło? To tam w kuchni, nie? Ja mówię, kanapki robiłam. Jakie kanapki? Ja mówię, mogę tobie zrobić. Okej. <laughs>
No ale wie, mi nici. Czekaj, jednak to, że jest igła w dole, źle jest.
Okej.
Dlaczego tak się dzieje, no? Przecież ja tego w życiu nie, nie doszyję, jak to tak będzie się działo.
Kuźwa, o Dubaju myślała <laughs> wczoraj.
Kurde. No to mi się nie podoba, no. Co z tymi nićmi jest nie tak?
A py pytałaś się o gościa, czy może być nitka, na przykład jakieś są jakości tych nitek?
Znaczy są ogólnie, nie? Ale przecież ja na nich zawsze szyłam na tych nitkach i na overlocku i wszystko grało.
Aha. Może weźmy, nie wiem, moją maszynę, chociaż no nie będzie wolno.
Ale na twojej maszynie, Basia, to ja będę tak py, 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 py. Przecież ja to będę szyła kilka dni.
No. No.
Czytam sobie instrukcję od obsługi od dwóch wielkich szaf z przesuwanymi drzwiami. Pierwszy raz będę montował przesuwane drzwi. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Czekamy na elementy, bo płyty są, a nie ma tych, wiecie, śrubek i zawiasów i różnych takich rzeczy. Tam kółeczek i czegoś. Patrzę, o co tutaj chodzi w ogóle. No, ciekawa szafa. No, zobaczymy.
Chodź ze mną do pracy, dzień trzeci. Basia dzisiaj przywiozła napisy i pokażemy, pokażemy Wam, jakie są cudowne.
Tam!
<laughs> Piękne.
No. Tu jest zwyczajnie.
Ale to jest pi- zwyczajnie, to jest cudne.
Czekajcie. I do tego. Piękne.
Zwyczajnie piękne, piękne to. I będzie to wisieć tutaj na środeczku.
Powiem ci, że mega. Kupię Zosi do pokoju.
Do pok- no piękne.
Bo chciałam im kupić takie każdy, żeby miał imię na ścianie.
Aha, no.
Zastanawiałam, czy ten, czy spoko będzie, więc kupię.
Chwila przerwy w szyciu. Teraz zabieramy się za inspirację, stworzenie inspiracji banerów, które chcemy mieć tutaj przed sklepem, aby wysłać je do grafika, który później je wydrukuje. A korzystamy oczywiście z Zazdruk, czyli to jest Zakład Aktywności Zawodowej w Woli Rafałowskiej, gdzie pracuje kilkadziesiąt osób z niepełnosprawnością i, i cieszę się, że mogę korzystać z ich usług. Yy, oni też będą drukować moją bajeczkę. Już teraz wszystko jest takie gotowe, więc ona już niedługo będzie. Yy, też ją tam drukuję. Cieszę się, że mogę korzystać z ich usług, bo to ma dla mnie taką większą wartość. Yy. To, że pracują tam osoby z niepełnosprawnością i że mogę przyczynić się po prostu do tego, że mają pracę.